Hej, na wstępie chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że już kiedyś taki film nagrywałem, ale troszeczkę ta moja topka się już zmieniła, także go właśnie, słuchajcie, aktualizuję. Mam nadzieję, że nie będziecie mieć mi tego za złe. Dzisiaj zaprezentuję wam topkę moich trzech ulubionych brawlerów w Brawl Stars. Zapraszam do oglądania. Eluwa Kremowa, ja jestem Kremol, tak jak wam powiedziałem, słuchajcie, na wstępie dzisiaj sprawdzimy sobie, może nie sprawdzimy, ale ja wam, słuchajcie, pokażę moich trzech ulubionych brawlerów w Brawl Stars. Pojedynczo, słuchajcie, od miejsca pierwszego do miejsca trzeciego. Także co, słuchajcie, tutaj macie najlepszy mem z mojej grupy na Facebooku, Kremówki, do której was bardzo serdecznie zapraszam, link w opisie i bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Miejsce pierwsze, moi drodzy, a na nim znajduje się Brock. Słuchajcie, tak, Brock to jest właśnie brawler, który znajduje się u mnie na trzecim miejscu, ponieważ dlaczego? No bo w sumie nie umiem wyjaśnić dlaczego. Bardzo lubię tę postać, słuchajcie, o wiele lepiej nim gra niż Piperką, bo wiecie, Brock jest dobry i na daleko, i na blisko, a Piper jest tylko dobra na daleko i dlatego tym to się właśnie dosyć mocno różni. Dlatego właśnie, słuchajcie, Brock u mnie jest na miejscu trzecim i generalnie jest to taka postać, którą bardzo dużo grałem na początku mojego grania w Brawl Stars, także mam też tam do niego jakiś sentyment. No i zostało mi to właśnie, słuchajcie, do dzisiaj. Aktualnie tutaj się strzelam z Rico, ok? Generalnie mam do niego też super skina, to mi się bardzo podoba, słuchajcie, jest to... Też strasznie dużo osób mnie właśnie tego skina pyta, słuchajcie, jest to skin z nowego chińskiego roku. I w sumie fajnie, bo było jakby Supercell wprowadził możliwość dawania sobie skinów, to może bym wam takiego skina kiedyś rozdał. No ale niestety, słuchajcie, takiej możliwości no nie ma, słuchajcie, więc jakby jak ktoś ma tego skina, słuchajcie, możecie się oczywiście pochwalić w komentarzu. Ja no mam go, ale wiem, że dużo osób właśnie go nie ma, co jest trochę przykre, trochę smutne, ale możliwe, że Supercell kiedyś go wprowadzi. Chociaż osobiście bym tego nie chciał, słuchajcie, bo właśnie po to są te skiny, żeby po prostu, żeby, słuchajcie, były one takie właśnie fajne, limitowane. Ja to mi się bardzo podoba, jak właśnie coś jest fajnego, limitowanego i mam to potem tylko ja. No bo mam wrażenie, że teraz w ogóle bezsensownie użyłem mojego ulta. Ale to się jeszcze zaraz okaże. Teraz gdzie jest ten Leon? To jest dobre pytanie. A tu jest, dobra. Czy ja go teraz muszę tak, o, zrobić? O nie, to jeszcze ból idzie. Dobra, to ja uciekam. O, on tam pójdzie na Leona. Dobra, super. I tutaj jeszcze tego Leona poniszczymy sobie, super. Mamy już trzecie miejsce, słuchajcie, jest bardzo dobrze. Naprawdę jest, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo dobrze. Okej, 7 potek na moim koncie. Bank. Dobra. No, tu jest ten, jeszcze Frank. O, myślę, że z Frankiem sobie poradzę akurat bez problemu, nawet na blisko. I mam nawet większą przewagę, bo mam też dużo potek. Więc patrzcie, teraz Franka po prostu mogę też tak dojechać. No i on już teraz płonie tak naprawdę. No i mówiłem, z Frankiem sobie bez problemu poradziłem. Tylko teraz pytanie, tam jest. On tutaj jest, siedzi w krzaku. Właśnie, więc ja tak naprawdę teraz mogę tak po prostu zrobić. I nie zabiło go to jeszcze, co prawda. Ale go tam dym chyba zaraz to ciśnie.
Bęk, świetnie. Miejsce trzecie zaliczone. Już na miejscu drugim, słuchajcie, znajduje się w moim rankingu Dynamike. Słuchajcie, tak, bardzo lubię throwerów generalnie w Brawl Stars i jakby uważam, że są oni naprawdę przed OP, ok? Dynamike jest też mega OP moim zdaniem i no. Czemu ten Bull się poddał? Nie wiem, dobra, ale fajny, szybko go zabiłem, spoko, to mi się podoba, takie szybkie gierki. No, szybkie gierki, szybkie zabijanie. No bardzo lubię, słuchajcie, generalnie throwerów w Brawl Stars, ponieważ uważam, no, że są oni naprawdę bardzo dobrzy w tej grze, mają dużą przewagę, ponieważ mogą na daleko strzelać i tak naprawdę mogą się oni porównywać do postaci, które po prostu mają daleki zasięg, no bo taki Brock, no Brock ma troszeczkę większy zasięg niż taki Dynamike, więc no tak naprawdę Dynamike jest, bym powiedział, że jest no, tak naprawdę w niektórych aspektach o wiele lepszy. No tylko Dynamike akurat jest bardzo słaby na blisko, a Brock tutaj naprawdę na blisko sobie również bardzo dobrze poradzi, także właśnie tu jest ta różnica. No ale ja bardzo lubię Dynamike'a, lubię sobie właśnie nim rzucać, też jest to taka postać, którą zawsze chciałem mieć, jakby bardziej zawsze wolałem mieć tego Dynamike'a niż tego Boza odblokowywanie pucharków. I właśnie chyba dojeżdża mnie Bull, więc super, muszę uciekać. No, aj, dobra, nie zabiłem go. O nie, to jest jeszcze kolejny Bull, nie, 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 dobra, muszę uciekać, muszę uciekać i mnie zabili. No słuchajcie, ale generalnie również wy możecie pisać w komentarzach, jaką wy macie ulubioną topkę, top 5, słuchajcie, brawlerów w Brawl Stars. Także dajcie, słuchajcie, mi koniecznie o tym znać w komentarzu, po prostu napiszcie po prostu wasze pierwsze, drugie, trzecie miejsce i fajnie, zobaczymy jakby, czy powtarza się coś u was, czy macie jakby też może tych samych brawlerów co ja. Chciałem teraz generalnie rzucić normalnym dynamitem, a rzuciłem dużego, więc jakby jestem zły teraz. I coś czuję, że zaraz znowu zginę. A nie! O, przeżyłem, przeżyłem! Co się dzieje? Co się dzieje? Ja to przeżyłem! O kurczę, ja byłem pewny, że to już pójdzie do wycięcia ten fragment. Ale tu dalej żyję, wow! Dobra. Ej, idzie spoko na razie, jakby generalnie spoko. Też mam, słuchajcie, tego Robomajka, więc jakby też mi się ten skin podoba. Jest to ten właśnie z tego takiego, jakby, jak ja to lubię generalnie nazywać teraz takim serialem. O nie! No dobra, starałem się. Jesteście gotowi, słuchajcie, na pierwsze miejsce? Dodatkowo, widzowie, chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli będzie dużo łapek pod tym filmem, zrobię wam film top 3 moich najgorszych brawlerów w Brawl Stars. Także słuchajcie, łapkujcie ten film, jeśli taki film będziecie chcieli zobaczyć. No i pierwsze miejsce, słuchajcie, czyli Kruk. Tak, słuchajcie, czyli wisienka na torcie moja. No po prostu kocham Kruka, kocham, kocham, kocham i jeszcze raz kocham. Uważam, że jest to... W ogóle ja jestem zakochany w Kruku, okej? Mam każdego skina do Kruka. Jakby, wow, cieszę się, że go mam, jest to moja ulubiona legenda, ulubiona postać, więc jakby bardzo dobrze tym Krukiem mi się gra, jakby nie muszę nim jakoś mega specjalnie atakować, mogę grać na boki i jakby nie przejmuję się niczym, bo jakby jestem dobry i mogę odskakiwać, nie muszę odskakiwać, ale mogę. No i co ty teraz, Bibi, zrobisz, co? Dobra, pójdę po te skrzynki tam. O, tu jest jeszcze ta Bibi, teraz ją pocisnę. O nie, głupi autoatak, czemu tego autoataku teraz użyłem? No dobra, ale teraz sobie pozgarniam tutaj te potki. Aj, oberwała, oberwała tam.
No, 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 tu jest jakaś klepa. Jeszcze Bibi oberwi. No, prawie, prawie, prawie. Dobra, dostała trutki. Dostała trutki, dostała trutki. Nie, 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 teraz ja muszę wycofać, teraz ja muszę wycofać, dobra. Ale tu jest skrzynka, więc jakby postaram się ją wziąć. Okej, wziąć. Mamy 4 potki, więc jakby to jest spoko generalnie. Okej, lecimy dalej i tutaj teraz nikogo nie ma w krzaku. Okej, tu jest jakaś Nita na środku, więc jakby fajnie będzie ją tutaj zabić, ale mam nadzieję, że tutaj nikogo. O, tu jest właśnie ból. Tu jest ból, ból, to jest, czyli jest to coś, czego się bałem. Dobra, i wiecie, co ja bym teraz zrobił? Postarałbym się teraz tego Colta tutaj przypchać. O właśnie, on teraz użył tego ulta, głupio. Ja teraz na tego Colta mam chrapkę. No i... <gasps> Uff, jak blisko, jak blisko. Dobra, ale zabiłem go, jest dobrze. Jest dobrze, słuchajcie. No jak moją ulubioną, słuchajcie, postacią, to trzeba tutaj wina zrobić generalnie. Okej, mam nadzieję, że tutaj ten ból tutaj pewnie dalej siedzi. O właśnie, dobra, tu jest jeszcze jakaś klepa. Tego bóla chyba stąd postaram się wypłoszyć. Dobra, idź sobie, idź sobie, ból, nie chcę cię tutaj. Super. Dzięki, Nita, za pomoc. O nie, ona mi tego miśka wyrzuciła teraz. Tu jest jeszcze Rosa. I teraz patrzcie, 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 jak teraz to się robi. Teraz robiłem tak? No nie! Dobra, teraz ratuj mnie. Dobra, patrzcie, teraz idealnie odskoczyłem. Ale teraz mi ten skok pomógł. Ja muszę się podleczyć jeszcze. I skaczę tutaj, słuchajcie, teraz jeszcze nie! Przegrałem, ale drugie miejsce! Także bardzo serdecznie, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego materiału, słuchajcie, dziękuję wszystkim wspierającym, którzy wyświetlają wam się teraz po tej stronie, zapraszam was do wspierania tam na dole ten przycisk wspieraj i tam na dole, słuchajcie, jeszcze znajdziecie kolejny film. Dzięki jeszcze raz wielkie za oglądanie, Eluwa Kremowa, widzimy się już w środę o godzinie 16, pa pa!